Witalski! Najlepsze grzybobranie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Podejście pięćdziesiąte trzecie. <laughs> Ale tak serio, to to co się dzieje w tym roku, to jest masakra. Najgorszy sezon, jaki pamiętam. Wszędzie gdzieś ludzie na fejsach, na YouTubie pokazują takie grzyby, że masakra. A na Podlasiu tutaj u mnie nic, nic, zupełnie nic, kanie tylko teraz się wysypały od kilku dni. I to tak się wysypały, że już żona ma najlepsza żon kategorycznie powiedziała, że nie chce więcej. Już się ich przerobiła. Ale lecę, bo wczoraj padał deszcz dość grubo i zaczyna się już pokazywać pojedyncze jakieś tam podgrzybki, coś tam, pępki. I atakuję dzisiaj miejscóweczki prawdziwkowo-podgrzybkowe właśnie. Później jeszcze przelecę na drugą, taką, gdzie czerwone koźlarze rosną i mam nadzieję, no, że w końcu się ruszy i u nas, no bo wszędzie zbierają. Tylko nie tutaj. Także lecim i zobaczymy, co dzień pokażę. Są pierwsze podgrzybeczki może. Może coś z tego będzie, bo tylko wejście w miejscówkę. <laughs> Czyżby? Może, może jest nadzieja. Im dalej w las, <laughs> tym więcej drzew trochę się zaczynają, ale to takie się wchodzi miejscóweczka, tu się dziubnie kilka, tutaj tak fajnie ich jest troszeczkę więcej tych podgrzybków, ale same podgrzybki, bez, bez prawdziwków. A też temat, że widać, że pięciolitrowe wiadereczko, a nawet takiego wrzuciłem dużego. <laughs> Ale mam w samochodzie jeszcze dwanaście litrów wiadereczko, mam czas, mam chęci. Teraz mam i trochę motywacji. <laughs> Działamy. Takie to już fajne są maluszki. <laughs> Wracam do gry. Prawie wiadereczko jest. Lecę teraz, przeskoczę na drugą miejscóweczkę. Tam co zbierałem te podgrzybki, bo tutaj o dziwo nigdzie nie było. Tylko jakieś takie pojedyncze i też mnie zastanawia to strasznie, że nie ma ludzi zupełnie, ani śladu, żeby ktoś był. A w sezonie to raczej się tutaj nie zdarza. Także to są początki początków, <laughs> ale ktoś musi zacząć i to będę ja. Teraz grzeję dalej. Niedobrze, zawsze tutaj prawdziweczki rosły. Ośniaki. A dzisiaj pusto. Ale jeszcze będę stąd przeskakiwał na jedną miejscóweczkę. Tak po trasie zobaczę rydzy. I mam zamówienie na, na kanie. To zalecę kani, może troszeczkę dziubnę. I będę się zwijał. Ale szału nie ma teraz w tej chwili.
Ostatnio Andrzej z kanału Biały się śmiał, jak ja gardziłem koźlakami, których autentycznie nie lubię ani ja, ani żona. Mówił, napisał, że przeproszę pępki, także przepraszam was, pępki. <laughs> Będę was zbierał dzisiaj, teraz, zaraz, już. Ale liczę na rydze naprawdę po cichaczu. Uhu, ale pępki też good. Pępki pomimo przeprosin nie współpracowały. Rydze też tylko te dwa. Wyskoczyłem już na kania, ale jest ich tutaj, kurde, nawet nie, niekoniecznie. Tutaj miałem zamiar je zbierać. Ale tak jak mówiłem, teraz są na Podlasiu. Tak się wysypały, że są wszędzie. Już chyba każdy ma ich dosyta. Oprócz tej naszej znajomej. <laughs> Ale lecę zaraz ich na kosze. Turu. Kani myślę, że będzie wystarczająco tyle dla naszej znajomej. Ale można ich kosić, jest ich w opór. Tutaj podgrzybeczki, te, które trafiłem z rana i więcej nic. I tutaj pierwsze dwa rydze, jakieś te pępki przeproszone. Ale ogólnie nie ma szału, choć na to, co było do tej pory, to dzisiaj jest rekord. I tak jak teraz, to śmiało mogę powiedzieć, że weekend po weekendzie będzie wysyp taki na Podlasiu, że masakra. Od poniedziałku zaczynam na poważnie grzybobranie. <laughs> Do następnej wyprawy. Norcioż.